Siemanko, mamy następny dzień, sobota. Jemy lekkie śniadanie. Wszedł właśnie Nutri-Drink z masłem orzechowym, trochę parmezanu i parę kostek gorzkiej czekolady. Do tego i starczy, resztę będziemy się żywić gdzieś w knajpach po drodze. Zobaczymy, co tu mają dobrego do jedzenia. A więc na rozgrzewkę mamy 7-kilometrowy spacerek do portu, który jest tam po drugiej stronie. Spacerek, jakby nie patrzeć, całkiem miły, fajne widoki. O, a tu dochodzimy do tego skrzyżowania, co ten chuj mi wczoraj wyjechał. Patrzcie, miał tutaj stopa. To kutas. Właśnie czekamy w porcie na prom. Plany się trochę pozmieniały, ale o tym zaraz. No i odpływamy na przygodę. Nawet udało mi się fryzjera po drodze zahaczyć. Płyniemy na wyspę Ischii na 2 dni, bo sobie wziąłem tam hotel z termami za jedyne 38 euro chyba na nockę. Także jest sobota, wrócę dopiero na kemping w niedzielę, no bo trzeba wykorzystać jakoś ten czas, nie? No i super, płyniemy sobie. Rejs ma trwać z godzinkę. I jest barek. Można kupić sobie piwko. Także jest wszystko. W plecaku jakieś zapasy. Jesteśmy właśnie w połowie drogi i mijamy wyspę Procida. A te góry dalej, te większe, to mamy wyspę docelową Ischia. I tam zapierdalamy.
أني بالحب مو ضعيفة، صح أحب وأملك مشاعر، بس الإنسان الغدرني إلا تركب عمره حاي. أني بالحب مو ضعيفة، صح أحب وأملك مشاعر، بس الإنسان.
No i dopłynęliśmy do wyspy docelowej i na tym będziemy powoli kończyć ten odcinek na kanale Vlog Kierowcy, ponieważ temat tej wyspy bardziej się nadaje na osobną playlistę, a mianowicie ukaże się materiał na playliście Podróże Kazia. To już będę nagrywał z GoPro, będzie to recenzja całej tej wyspy łącznie z hotelem, do którego jadę. No bo to już bardziej będzie temat taki podróżniczy niż pracowniczy. Także zapraszam na playlistę Podróże Kazia na tym samym kanale, na którym oglądacie ten filmik, czyli Kaziu Busiarz, nie? Muszę to sobie jakoś rozdzielać. Nie ma tutaj, widzicie, kamerzystów ani nikogo, jestem sam, więc się nie rozdwoję. I zapraszam na osobną playlistę, a ja teraz zakładam GoPro zaraz na łeb i idę nagrywać ciekawsze rzeczy niż tylko pracę, nie? No ewentualnie takie drobne urywki wam przedstawię, wiadomo, jak mam chwilę czasu. Takie to życie ambitnego busiarza, nie? Zimne niemieckie piwko na gorącej włoskiej wyspie. Pozdrowionka, lecimy do hotelu. Przeszliśmy już dzisiaj z buta 7 km do portu i teraz 6 km do hotelu, czyli razem mamy 13, a jest godzina 15. Dobry wynik. Śniadanie widzieliście, jakie miałem. Do tego parę szotów i parę piwek. Ale spoko, dużo zapasów tłuszczu miałem, także jakoś lecę na ketonach. Idziemy dalej. Tak mniej więcej to wygląda. Szybko wam to przedstawię. Gdzieś w wakacje wypuszczę filmik o tej wyspie. No to trochę trwa, no bo ja mam GoPro na klacie cały czas, napierdzielam filmiki. Tylko że z tego GoPro to ja muszę mieć podłączenie do prądu, do internetu, żeby to wszystko ładnie porobić i wtedy puszczam filmiki na moją playlistę właśnie, tak jak mówiłem, Podróże Kazia. One już są z efektami, fajnie zrobione i tak dalej. Tylko że ja muszę wrócić do domu, ja jestem teraz w trasie 7-tygodniowej. Także nie chce mi się nawet tego robić, szukać stacji benzynowej z dobrym internetem po pierwsze, po drugie z prądem elektrycznym gdzieś, no nie, to jest uciążliwe, ja wolę sobie pochodzić i ponagrywać, a potem w domu to posklejać, nie, naraz. O kurwa. Wszedłem do tego baru za mną, powiedziałem, że chcę mocnego szota. Aż mnie wygięło, jak pierdykłem, nie? A przy okazji zobaczcie, jak tu ładnie. Miasteczko. Dobra, lecimy do hotelu, mamy jeszcze 71 metrów.
Ciężko się tu dogadać po angielsku, ale jak pomieszamy trochę z hiszpańskim, to daje radę. Już wiem, gdzie iść. Dobrze się było uczyć języków, kurwa. Pozdro, gamonie. Oby wam tam ciepło było na tych parkingach na autostradzie. No i jesteśmy na typowej włoskiej carbonarze. A dlaczego carbonara jest tak zajebista? No, zwłaszcza jak budujemy masę mięśniową, to wiadomo, makaron, węglowodanki, to wszystko na wzrost, bekonik, białko i posypane to wszystko parmezanem, czyli źródłem leucyny, co jest bardzo, bardzo, bardzo istotne przy wchłanianiu białka, nie? Oczywiście ładnie wszystko podane z chlebkiem i browarkiem. Ja jako ekspert w zdrowym odżywianiu to bym tego chlebka nie podawał, ale jako alkoholik to to piwko jak najbardziej. No i co? Jesteśmy na plaży. No i co? Tu mamy plażę, a tam mamy kluby. No, powiem wam, że nie czuję, żeby to były termy. A jedyne, na co mam ochotę po tym basenie, to iść się umyć. Także polecam hotel ze względu na lokalizację i cenę, nie? Odcinek podróżniczy nagrany. Za parę tygodni będzie posklejany. Troszeczkę tam połaziłem po wyspie, pokazałem to i owo. A teraz czekam na prom i wracam do roboty. Wracam do pracy i się biorę za nagrywanie vloga. Jeszcze zostało mi jakieś 2 albo 3 tygodnie trasy, więc sporo jeszcze może się wydarzyć. No to wracajmy w takim razie na ląd.
أني بالحب مو ضعيفة، صح أحب واملك مشاعر، بس الإنسان الغدرني إلا تركب عمره حي. أني بالحب مو ضعيفة، صح أحب واملك مشاعر، بس الإنسان اللي غدرني إلا تركه بعمره حايح. يجي ويركع يمي ما أقبل أسامة، إلا المالك كلمة أنا رايح. يجي ويركع يمي ما أقبل أسامة.
No i po wyprawie koszulkę z potu normalnie można wyciskać. No i nareszcie w domu. Jest godzina, nie wiem która. Właśnie, która jest godzina, kurwa. A więc jest godzina wpół do piątej. Ledwo chodzę, ale nogi się na pewno wzmocnią. Zaraz trzeba skonstruować jakiś dobry posiłek po tym wszystkim i można iść leżeć i tyle. Na nic więcej ochoty dzisiaj nie mam. That's it.
I tried so hard and got so far.